Siema, z tej strony ChudyTheBest, ze mną jest Aramis dwieście siedemnaście.
Eju!
Zaczynamy nową przygodę na...
Z nowym partnerem.
Ta. Dobra, co robimy dzisiaj?
Nie wiem, chatkę.
Dobra, pierw może drzewo.
Drzewo. Lubisz drzewo.
<laughs>
Widzicie, mam jakiegoś dupnego skina. Whee!
Czemu? Ja mam gorzej.
Nie wiem. No bo ty masz problemy z Minecraftem.
No.
Fajnie, mieliśmy zagrywać za dwadzieścia, jest trzydzieści dziewięć.
A, może się trudno, już nagrywamy.
Kurde. Ustawiłem sobie tej limit trzydzieści F P S ów, a mi nagrywa pięćdziesiąt.
Niech się widzowie cieszą.
Albo...
O, ja mam osiemnaście.
A ja mam, czekaj, bo przy...
Czy nie? Podskoczyły czterdzieści siedem.
Ja mam czterdzieści, a czasami pięćdziesiąt, teraz już mniej. czterdzieści znowu. Tak.
O Jezu, jak ja kocham od początku grać, nie? Kopać drewno.
No.
Ręką.
Ścinać.
To jest sztuka ścinania drzewa ręką.
No.
O ja! Kurde, spadłem.
Ui! Auć. Mam dwa rodzaje drewna. No!
Co?
Natu- naturalny parkour mi nie idzie, no!
Tej parkour.
Jej!
Jezu.
O, kotek, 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 kotek! Chodźcie, zgwałcę. Dobra.
Obydwie musimy jakieś miejsce znaleźć, nie?
E tam, ja gwałcę kota.
Ty tylko o jednym.
No. Expa dostałem. Jak na Ex-Playersa.
Współczuję kotowi. To chyba z tobą nie będę nagrywał, bo mi zaraz zgwałcisz.
<laughs> Sadzonka.
<laughs> Ja, dobra.
O, kolejny kotek, patrz, już powrócił do życia. Nie, dobra, tego oszczędzę, bo to jest facet.
Dobra, to szukamy miejsca jakiegoś, nie? Już, ile masz drewna?
No. trzy plus pięć, osiem.
jedenaście plus trzy.
Cheater.
jedenaście plus cztery już. Czy dwanaście plus trzy, sorry.
Dobra.
Mylą mi się te kolory.
Się tu, tam jest zimówka. Ui.
Zależy, czy pomiędzy tymi.
Nie wiem, jak chcesz. Możemy też tu na wodzie mieszkać.
Te takie pytanie pozakonkursowe. Może włączy, włączyłeś moby? Bo coś mi głód nie schodzi.
Nie. Mi schodzi.
A, to może za mało biegam.
Są. Nie no, są, bo w serwerze nic nie zmieniałem. Cocoa Beans. Trzeba mieć na ciasteczka.
A.
I znowu zapchasz całą skrzynię jak na tamtym serwerze.
Cicho. Prawie dwie.
Lód!
Gdzie ty? A, tu.
A jak ostatnio ulepszyłem kilof na trzydzieści, to mi znowu wyszło szczęście w trzy.
Dobra.
A, a miał być jedwabny. Kolejne drewno. Słyszę lawę. Chyba.
Nie wiem. Tym razem nie ja.
Albo od drzewa? Nie, lawa tu jest gdzieś pod tym.
Craftinga postawię, nie?
Ale tu jest gdzieś lawa pod tym.
Cieszę się.
To zrób kilof, idź kopać kamienia.
Kopnąć?
Tak, <laughs> kopnąć kamień.
Dobra. Hoja! Z ręki kopię dyrta. O.
Dyrtownicy.
Tak.
Chudy i Aram, chudy i Aramis pogromcy dyrta.
Jakoś musimy zarabiać. Tak. A nie to chuściek czasem był?
Nie, Husiek był... Nie, u Huśka byli dyrtownicy.
A, dobra.
Chrzanić. O! Dyrtownik się znalazł właśnie. No, no, ogórek.
Kto? A, już?
No.
Słyszę. No ty!
No. <laughs> No! Co to było? Nie tak miało.
A dyrt się przyda.
Nie miało tak być. Przynajmniej masz łatwiej do wyjścia. No masz kamienia, więc.
Czy na K P wie... Co?
Masz więcej kamienia.
No, szesnaście sztuk.
Znaczy znowu.
Na K P trochę więcej.
Dobra, ale tego się nie spodziewałem. Ale tu zobaczę, co tu jest. Świnka! <clears throat> O, ale dużo świnek.
A ja mam małe skoki F P S-ów.
No, chodź tu. Ja mam teraz dwadzieścia, nie wiedzieć czemu. No!
Ja mam piętnaście.
pięćdziesiąt. Ja miałem dwadzieścia, teraz miałem pięćdziesiąt, teraz trzydzieści.
Zależy, czy, czy kopiesz, czy nie, nie? Czy uderzasz coś.
Łe! Kurde, Edzia się wystraszyłem.
A gdzie ty kurna jesteś?
No tu.
A.
No daj mi miecza, bo tam są świnki.
Właśnie nie mam miecza.
No to myślałem, że zrobiłeś. Gdzie masz crafting?
No właśnie go wypiep...
<laughs> Przyłeś. O, Edziu.
A.
Edward! Edward! No! Co za Edward? To zrób mi mieczek, bo mi się nie chce.
Mhm.
No, Edward!
I zawsze murzyn od ciemnej roboty.
No jestem ciemny. Skinem. Świnki dawać mięcho, bo ja głodny.
Mhm.
Ja lubić mięcho. Edward, cześć. No, już cię nie ma. Edward zakosił dyrta.
No to się Husiek wkurzy.
Kurzy. Uważaj, bo Huśka zadzw-, zadzw-, kurde, zadzwonimy po Huśka.
A, sukin kot.
To zarąbał ci craftinga.
Nie. Craftinga wziąłem ze sobą. To trzeba jakieś miejsce znaleźć, nie? Żeby w pierwszym odcinku się nie pieprzyć tutaj.
<laughs> Ja dziękuję za takie coś, nie? Ja już wolę mieszkać sam.
No skojarzę.
Za późno.
Nie tylko jednym. O, jakaś dziura tam jest.
To jest odcinek, to będzie odcinek piąty łamany na szósty, bo piąty, bo w piątym Misony Vegas odmówił posłuszeństwa.
No. Ej, oj, oj. Ole, o kuźwa. Chodź tu.
Szczelina? Czekaj, bo ja tu szczelinę mam. O, Edward.
No właśnie jeszcze nie znalazłem.
A, no, kupi Edward mi dzwoni w słuchawkach. A, no, no to jesteś tam, gdzie ja.
No tu.
No jestem po prawej.
Jesteś z drugiej strony.
No wiem. Nie, świnko, nie. No.
Świnki, świnki. Chodź Zangetsa, czy...
<laughs> O, Edward. Wiesz, że ja zginę.
No.
Auć.
A, no!
No.
No to już jest nie fair! Gdzie on jest? Gdzie on jest?
On na cheata.
Gdzie on jest? Dobra, bo ja już, ja zaraz głodny będę całkowicie.
Ej.
Już się ciemno robi.
Ej.
Ja mam dwa mięska. Ja, mi zostały dwa mięska głodu.
Co?
Znaczy...
Ja mam cztery i pół.
O, Edward! No, już go nie ma.
Ale nie bij go, bo zaraz dedniesz znowu. Będziemy szukać pół odcinka.
Znowu? Pół odcinka już prawie minęło.
Może w sumie to może będzie filmik na dwie części, więc...
Dobra, to robimy dłuższy.
Może być.
Dobra, tu gdzieś jest lawa. Mieszkamy tutaj. Pierwszą noc. Nie mam dyrta.
E, nie mam dachu.
Nie mam dyrta, nie mam dachu.
O, w dupę.
No mówiłem, że jest lawa. Nie, bo nie ma. Korci mnie cię tam wepchnąć, nie? A jest... O, żelazo. A jest P V P? A jest, o, okej.
A, wiem, bo cię biłem wcześniej. <laughs>
Kiedy?
Na początku. A nie, to nie było nagrane.
Kiedy? No właśnie.
Dobra, cicho.
Dobra, ja dyrta narąbię na dach, bo tu...
Kurde, chciałem się pytać, czy masz kobla, jak ja kopię kobla, nie?
<laughs> A ten odcinek, znaczy, fu, filmik może być rozmazany, bo jeszcze nie umiem się posługiwać nowym programikiem. Ale to się naprawi kiedyś.
Widzowie ci zobaczą chyba.
No. Tych czterech, co mamy. Czy tam pięciu.
Cześć.
No to sześć. No.
Ja zawsze coś.
Dwadzieścia.
Ja tam się cieszę, że tyle ile jest, tyle jest.
Czekaj.
Mi tam się nie śpieszy.
Dwadzieścia.
Kuźwa.
Ej, to nagrywamy gdzieś tak.
Chciałem drewnianym, chciałem drewnianym wykopać. A! Lawa! Shit!
A mówię, że to chciałem zrobić. Tylko że to nie ja.
No to zajebiście.
No przecież...
Teraz,
No, ej, zombie. Myślałem, że to ty.
teraz będzie pół, pół kurnego odcinka szukania ciebie. Czekaj, my byliśmy tu. A zaczęliśmy...
No tam, gdzie jest basen. Znaczy, basen.
Tak, to jest cały biom zimowy.
No to właśnie jesteśmy na zimowym. Ej, widzę cię.
Jaki?
No, no widzę cię, no.
Gdzie?
No spójrz w dół. Ale w prawo. Ale nie aż tak.
A, tu!
No i już pół odcinka minęło.
Okej. A to już idziemy trzeci odcinek.
Aż. <laughs> Dobra, a jak potrzebuję kobla na piecyk.
To jest kurna wykop, a jak nie ma nic.
<laughs> No to ja mam drewno. Zużyję swoje drewno.
Ja potem drewno. A jak mnie creeper pindolnie, to już mam to.
Dobra, o, achievementa dostałem.
Mm, masz to samo co ja. Mi się znowu zresetowało.
Dobra, ja robię kilofa. Mi się zresetowało, bo sobie na snapshocie grałem.
Ja tylko u kolegi grałem, więc...
Musimy nagrywać gdzieś tak do dziesięć po, to wtedy będzie dwa odcinki.
Okej. No trochę jeszcze zostało.
No, jeszcze dwadzieścia minut.
Mi tam się nie śpieszy. Nie mam czas.
No i tak to szybko pójdzie.
Kuźwa.
Mać.
Masz może kobla?
No to robię.
Nawet głupie pytanie, głupia odpowiedź.
Żryj, dziadu.
Dzięki, smacznego.
Proszę.
No, tak mało?
No chwila, dopiero zacząłem kopać.
Tak, tak, tak. Opierdziela się tu. Jeszcze się podykać
Powiedział facet, powiedział facet, co wziął gorącą kąpiel w lawie.
Cicho. Widzowie jak nie zauważyli, bo akurat mrugnęli.
No nie. Ta. I tak ja nagrywam. Przepalam sadzonkami mięcho, ja jestem mądry. Chociaż je, chociaż jedno.
No i tak nie wzięli. Bo ty nie mówiłem chyba.
Chociaż jedno mięcho będzie. Jej, mam jedno mięcho, nażrę się.
Ale miałem dwanaście sztuk.
Mięcha?
No.
Ja miałem dwadzieścia. Zrób kilof i wykop żelazo.
No właśnie mam dwa. Chcesz jeden?
No. Zrobię wymianę handlową.
To teraz nie spadnę, bo teraz się już boję.
A teraz ja nie wykopię żelaza, bo się zjara. To ja kobla nakopię.
Bo jak tego to uwaga, bo ja kopię pod tobą.
No chyba nie!
Niestety.
Już nie chcę zabić. Dobra, a my musimy zrobić tego.
Rzeczywiście pod tobą jedną kratkę tylko.
Dwie.
No dobra.
Węgiel drzewny by się przydał.
No to porb.
No zaraz, mięcho się piecze, już się skończyło.
Tu żelazo kopię. Piesek mi nawet spadł.
<laughs> Myślałem, że znowu spadłeś. No tak, jak to się robiło? A, tak się...
Co?
Zapomniałem, jak się węgiel drzewny robi. A dobra. No co zdarza się? Jak oglądałem Magistra na Alfie... O kurde, dwa ogórki. Ja w ogóle zapomniałem, że kiedyś jak chciałeś wełnę, wystarczyło owce walnąć. Dzięki. Ale mi w słuchawki poszło. O kurde, nie! Dobra. No i jeszcze pająk. No zarąbiście.
Ja się tak nie zdziwię, mi zaraz łapki padną.
A ja mam tak głośne słuchawki, że to jest chore. Czekaj, ja sobie ściszę słuchawki. Gdzie tu jest ściszanie? Tu. <laughs>
Gdzie jest ściszanie? Nie wiem, ja takich słuchawek nie mam.
No bo ja mam nowe, nie? Się nie... Twoje się już wyrobiły.
Ta, a moje ile mam? Kurna, tydzień?
A ja mam ile? Trzy dni? Nie, też tydzień chyba.
Dobra, cicho.
Przynajmniej się nażarłem. No ma.
Trzeba będzie zrobić polowanie na świnie.
No ja mam, znaczy...
Nie to ta piosenka.
Czek, czekaj. <laughs> Ja tu przepalam teraz żarcie, a ty co? Gdzie ty, ja ty masz?
O! Jajko.
Jajeczko!
Zabiję kurciaka.
Oje!
Dobra.
Morderca.
A tam gdzieś Edward był.
Hmm.
Dobra.
Wiem, bo go widzę właśnie.
Ale osiemnaście F P S, o kurde. Ale lag. O, już jest czterdzieści.
Ja mam teraz siedemnaście.
Ja przez chwilę miałem czterdzieści.
Chciałem powiedzieć...
O, jest Edward.
Chciałem powiedzieć siedemdziesiąt. Ej, szkielet mi tu napierdziela.
dziewiętnaście F P S. Chyba we mnie, czy w ciebie? We mnie, czy w ciebie?
We mnie, bo strzała powiedziała... A ten jest skurczybyk.
Kurde, o, już jest. O, już było sześćdziesiąt.
A nie, nie widzę go. No nie, jeszcze się Edziu tepnął, czyli pewnie będzie mnie atakował zaraz.
To do wody, do wody, nurkuj, panie.
Może być na lodzie?
<laughs>
Nie no, dobra. Chodź, no, chodź Edziu.
Chudy tańczy na lodzie.
A, nie. Nie goni mnie.
Nie, fajnie wyszło. Chudy tańczy na lodzie.
Przetapiaj żarcie.
Przetapię żarcie.
Dobra, ugotuj żarcie.
Ugot. A co ja kucharka?
Tak. Kuźwa. Potrzebuję trochę desek, żeby chociaż jedną skrzynkę zrobić.
No tak to weźmiesz za chwilę.
A, bo to nie biorę.
O, będę kichać, będę kichać, albo i nie. Chudy maca cyca.
Co mam?
Nie, nie.
Coś słyszałem.
<laughs> Nie, nie. Przesłyszało ci się. Słuchawki ci już nawalają. O, zombie Ryszard.
Sprawdzę na tym. Na nagraniu.
Nie, bo ci go nie dam.
A, jak wrócisz z tego, to się będę widział.
Pająk nie podglądał w wannie. No co za...
Zbocieniec.
Właśnie. Może to była ona?
Ja mam pytanie. A ty masz tyle miejsca, że wrzucisz te dwa odcinki?
Znajdzie się.
Tak. Usuniesz Minecrafta, to będziesz nagrywał go.
<laughs> No. Mam jeszcze chyba ileś, nie wiem, trzysta miejsca na dysku do nagrywania. Wiesz.
Kurde, głupie przyzwyczajenie z tamtego serwera.
A co?
Miałem wuchtę kobla, teraz muszę kobla kopać.
Wakacje od Koba. Ogórek! No ej, zniknął. Wszystko jest na nagraniu.
To jest zielony.
Wszystko, mam dowód.
To jest, to jest zielony penis.
Gdzie ty jesteś? A ty tu się bawisz.
Mam kopię se kobla.
Kopię.
Mam pięćdziesiąt siedem.
Chcesz siarkę? Zrobimy dynamit. O, dzięki za expo.
Dzięki, też to wiem.
Ja mam pochodnie. Jej! Chociaż nie wiem tutaj po co i tak tu jest jasno. Patrz, darmowe oświetlenie. Księżyc w pełni zachodzi.